Ave Cav. Piękna historia zatoczyła koło. Nieprawdopodobne. Ten facet jest po prostu legendą. On już był legendą wcześniej, ale po tym, co zrobił dziś, no myślę, wszyscy byli wzruszeni. Ja też, no, głos się łamał, nie tylko jemu, jak widzieliśmy, głos się łamał i innym kolarzom, i Patrickowi Lefeverowi, i no wielu, wielu osobom związanym z kolarstwem. Myślę, że wiele osób poczuło wzruszenie, poczuło to ukłucie w sercu, bo no to jest kolejna niesamowita, filmowa absolutnie historia. Ten wyścig w ogóle do tej pory składa się z filmowych historii, bo zacznijmy od powrotu na trasę Tour de France Christophera Froome'a po 2 latach ciężkiej, codziennej pracy, walki, po tym jak uczył się chodzić od nowa, jak uczył się jeździć od nowa, wrócił wreszcie czterokrotny zwycięzca na trasę Tour de France, bez szans na piąte zwycięstwo w tym roku, ale jednak wrócił, jednak to marzenie zdołał spełnić. To samo Cavendish, przecież do ostatniej chwili jego nie było w składzie, miał jechać Bennett, właściwie do końca nie wiadomo, dlaczego Bennett nie pojechał, niby kontuzja kolana, ale mówi się też o konflikcie z Patrickiem Lefeverem. A Cav, który dobrze wygrywał w Turcji, ale w Turcji my sami jeszcze komentując ten wyścig mówiliśmy, no może no to jeszcze nie jest to, zresztą sam Cav wtedy powiedział, to nie jest Tour de France. Ale potem, kiedy już przyszła wygrana w Belgii, naprawdę w doborowym gronie sprinterów, można się było zastanawiać, czy Cav nie jest w stanie odnosić kolejnych ważnych zwycięstw. No i dziś pokazał, że jest. Po tych wszystkich problemach, po tych latach, pamiętajmy, on od 2016 roku nie wygrał etapu Tour de France. Nie wygrał tak naprawdę niczego ważnego. Wygrał 2 etapy mniejszych wyścigów UAE Tour, ale to nie były takie zwycięstwa, jakich on chciał. Pamiętajmy, co się wydarzyło w międzyczasie. Pamiętamy wszyscy tę scenę, to jego spięcie z Peterem Saganem, po którym zakończyło się jego Tour de France. Pamiętamy tę jego chorobę, długo nikt nie mógł wykryć, na co jest chory. Później, kiedy już dochodził do siebie, kontuzje, upadki, no nie szło Cavendishowi, on się załamał. On miał w pewnym momencie stany depresyjne, sam się do tego przyznawał. No bo tak wielki kolarz, ja pamiętam w 2018 roku jeszcze na Tour de Pologne, czy nawet 19, Mark Cavendish był na Tour de Pologne. Ja przyjechałem wtedy na ten wyścig i pamiętam, nie mogłem się nadziwić przed startem, patrząc na to miasteczko, gdzie kolarze przyjeżdżają podpisywać listę, że Cav stoi z boku. Taka gwiazda. Facet, który wygrał 30 etapów Tour de France, który wygrywał, jest mistrzem świata, wygrywał najważniejsze wyścigi. Ten facet stoi z boku. Tym facetem się nikt nie interesuje. Nikt nie podchodzi po to, żeby zrobić sobie zdjęcie, żeby wziąć autograf. To było coś nieprawdopodobnego. Ten Cav z taką pokorą sobie tam z boku stał. Pamiętam w tej koszulce Dimension Data i właściwie nie wiadomo było, gdzie ta droga dalej go doprowadzi. I dziś doprowadziła go na szczyt. Ta jego wiara, to co on napisał dzisiaj na tej tabliczce upamiętniającej jego zwycięstwo etapowe na Tour de France, napisał Always believe.
Wierzyć do końca. I tu dzisiaj mieliśmy najlepszy przykład tego, co znaczy wierzyć do końca. Niezwykła historia, naprawdę niezwykła historia, kolejna, jak powiedziałem, filmowa historia, bo poczynając od Froome'a, później to, co zrobił Mathieu van der Poel, no to zwycięstwo, ta koszulka, której dziadkowi nigdy nie udało się zdobyć, ten Raymond Poulidor, wiecznie drugi, który od początku jakby wychowywał tego Mathieu van der Poela, wychowywał tego wnuka na kolarza, chciał się doczekać tego zwycięstwa, nie doczekał, bo Mathieu van der Poel wygrywa teraz swój pierwszy etap, ale zakłada żółtą koszulkę, której dziadek nigdy nie założył, dedykuje dziadko. No kolejna, kolejna filmowa historia i naprawdę, no, wydawało mi się, że ten pierwszy news z Tour de France będzie o bezpieczeństwie, będzie o kraksach, bo no, tutaj dużo by mówić. No i a to też tylko powiem tyle, że czytałem takie opinie ludzi zgadzających się z tym, co powiedział szef UCI, że te kraksy są winą kolarzy. No sorry, one nie są winą kolarzy. Jeżeli robi się takie końcówki etapów na Tour de France, jak na trzecim etapie, to to nie jest wina kolarzy, to jest wina tylko i wyłącznie organizatorów, braku wyobraźni organizatorów. Bo to, że kolarze jeżdżą pod presją, to, że kolarze jeżdżą coraz szybciej, to, że wszyscy chcą być z przodu, to wszyscy wiemy. Natomiast no, nie organizuje się takich tras na wyścigu, o którym Jacopo Guarnieri powiedział dzisiaj w La Gazzetta dello Sport, to jest jedyny wyścig na świecie, na którym się nie hamuje. Na tym wyścigu po prostu się nie hamuje. I wiedzą o tym wszyscy. Więc jeżeli jest wyścig, na którym się nie hamuje, to trzeba zadbać o to, żeby na takim wyścigu też było bezpiecznie. To tyle o bezpieczeństwie. Ważne dziś jest zwycięstwo Cavendisha. Ważne jest zwycięstwo Mathieu van der Poela, bo to są przepiękne historie na tegorocznym Tour de France. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Będę Wam o nich mówił, będę z Wami je przeżywał. Będziemy o nich mówić w sabatach. Wróciliśmy do sabatów TurDeTur, sabatów dziennikarskich. Też postaram się, żeby goście byli różni i żebyśmy sobie rozmawiali później po turze także o innych wyścigach, o tym kolarskim świecie. Także subskrybujcie kanał TurDeTur, bo naprawdę będzie tu dużo nowych treści, będą kolejne cyklorozmowy. Także do usłyszenia, mam nadzieję, niedługo, a dziś AWK.